20 stycznia to ważna data w historii Wąbrzeźna. Tego dnia w roku 1920 miasto wróciło do wolnej Polski. Sylwia Rzeczewska, witam Państwa. W tym roku, w 101. rocznicę powrotu do macierzy, obchody były zdecydowanie bardziej skromne. Z kamerą towarzyszyliśmy delegacjom przy składaniu kwiatów. Przedstawiciele samorządów oddali hołd walczącym o wolną Polskę. Postęp prac w ramach projektu reaktywacji spójni.
Za moment przystań wyjdzie z ziemi.
Obostrzenia w takiej formie jeszcze do końca stycznia. Zbiórka pieniędzy dla Stowarzyszenia SOS dla Zwierząt. Laurka dla babci i dziadka. Te tematy w wiadomościach, w propozycjach programowych, akcent z okazji Dnia Babci i Dziadka, przegląd kolęd i rozmowa dotycząca zdrowia psychicznego dzieci w dobie pandemii. Dziś także przypomnienie zeszłorocznych obchodów jubileuszu z okazji rocznicy powrotu Wąbrzeźna do macierzy. Od przebiegu tegorocznej uroczystości rozpoczynamy najnowszy serwis informacyjny.